Hejo, tutaj Amsza kochana i jest ze mną, kto jest ze mną?
Z tobą jest Bladii, elo elo! Siemanko.
No dokładnie i...
Siemanko wszystkim, pozdrawiam, dzisiaj zostałem zaproszony. No i tak postanowiłem wbić po znajomości, zagramy sobie dzisiaj w nasz ulubiony tryb, czyli skrzydłowego i będzie fajnie.
Tak, dokładnie. No.
No, tutaj Amsza mi mówi, że ona jest mistrzynią, jeśli chodzi o ten tryb, więc czuję, że będzie profesjonalnie. Jaką masz rangę tutaj wysoką?
<laughs> Silver 1.
Jak Silver 1? O, to profesjonalnie tu widzę.
<laughs> No, najlepsza ranga.
To będzie klasa.
Też tak uważam.
To będzie klasa w takim razie. To klasa, klasa. O kurde, to coś czuję, że będzie dobry mecz, jak ten Silver 1. No, to ja przeczuwam dobry meczyk.
No, na pewno będzie łatwy. Chyba.
Nie, no co to będzie hardkorowy? No. Będzie hardkorowy, zobaczysz, nie będzie łatwo. To będzie igranie z ogniem troszeczkę.
Mm.
Mm.
No ale też jesteś ty, nie? No to tam też może, wiesz.
No, to będą wyższe, o nie, to będą wyższe te. Zawyżą, bo to jest tutaj, o nie, niedobrze, to będą wysokie rangi. Znaczy ja jeszcze nie mam w sumie przyznanej rangi, więc nie wiadomo, ale może zawyżyć, to będzie ciężka sprawa w takim razie.
A jaką miałeś najwyższą? Kiedyś?
Na skrzydłowym? Na skrzydłowym nigdy nie miałem rangi, bo za rzadko gram, żeby ten...
Ale na MM-ie.
A, no to jakieś tam goldy miałem, no.
Mm.
Jakieś goldziki.
Bo...
No, ale spoko, to pociśniemy ich, to będzie krótka piłka, będzie raz, dwa. Ja tak coś czuję, że to ten, bo ja gram z moim dobrym kolegą i tam, ja tam cisnę ładnie. <laughs>
No to dobrze.
No, więc
Już na starcie je zabili.
myślę, że to będzie króciutka piłka tu za chwilę.
Mhm.
O, ale dobrze są, o kurde, patrzcie, jak mnie biją, jeszcze nawet się nie zaczęli. No, widać, że tu mamy, będzie wyzwanko jakieś. O kurde, jak mnie biją, ledwo się respią, mnie atakują.
Właśnie.
Niedobrze. No, człowiek nie może się zrespić, już cię atakują. Nieładnie z ich strony jest, strasznie brzydko z ich strony jest. No, kurde, niedobrze. Amsza, weź tam ich pociśnij trochę.
No dobra, dobra, dobra.
No, weź tam ich tak pociśnij, pokaż im, gdzie raki zimują.
Pa, już nie żyje jeden.
No i widzisz, klasa. Ej, no to ładnie ich tam ciśniesz, ledwo, ledwo zaczęłaś. I ja tu widzę, że już wygranko jest jakieś takie lekkie.
Ta, no. Dobra rozgrzewka.
Kurde, na dachu cię czaił. Dobra, zaczynamy. Koniec rozgrzewki, lecimy z tym mocno. Dajemy się wszystko.
Tak, dokładnie.
No, to lecimy. Co nie, go, go. Good half.
<laughs>
A, dobra, myślałem, że napisał dobra połowa, ale nie napisał jednak nie.
Okej. No nie wiem, coś się skitrali chyba.
O kurde! Jak mnie załatwił! Chyba z dachu zeskoczył.
Chyba Bladiego z kosy zabili.
Ja cię kręcę. Załatwił mnie. No i to jest żałosne. Jak to tak można było? Totalnie się tego nie spodziewałem. A oni chyba oszukują. Plantuję, uważaj.
O nie, dobra.
Dobra, nic się nie stało, to dopiero pierwsza runda. No, dali nam pewnie jakieś...
<laughs> Pistoletówki są trudne.
Mi się wydaje, że twoje rangi pewnie weszły, dlatego tak trudno jest, no.
No, dokładnie, nie?
<laughs> Ja cię kręcę, a failowa pierwsza runda. Dobra, skończyło się śmieszkowanie. No, ja teraz biorę bizonka i raz, dwa tam wlatuję.
Mhm.
No.
Ale mnie za WP wzięli. Dobra, Bladii. O nie.
I on już kupiła WP w drugiej rundzie? Przecież to jest żenujące, naprawdę, to jest żenujące w tym momencie. Ja po prostu, ja nie wiem, co ja tu mam myśleć, no ale to jest żenujące po prostu, jak tutaj, co tu się najlepszego dzieje. Dobra, ja tam idę się z nimi przywitać, bo mnie zaczynają denerwować. Jeszcze zrobimy comebacka.
<laughs> Dobra, dobra.
Ja coś czuję. Nie wierzę, no co jest? 99 za WP gościu ma. Jakby co. Łapiecie, że załatwił mnie za WP na jakimś no-scope'ie. Ja nie wiem, co tu się najlepszego dzieje. To jest żenujące. To jest naprawdę żenujące. No niestety, ale Amelia, ale chyba nie będzie iść za dobrze nam w tej rundzie. Przeczuwam bardzo zły rundę, bardzo złą rundę.
No.
No. Nie wierzę, nie mogę z tego gościa za WP, to jest bez sensu. No. Chyba to będzie do wyrzucenia ten odcinek, tak jak coś tak mi się wydaje.
Mm. Nie widział mnie. Co się dzieje?
Dobra, dawaj, kierujesz to. Ajajaj, było blisko, ale się nie udało. No, niestety nie jest łatwo. No cóż, najlepsza runda to chyba nasza w życiu nie będzie, tak mi się wydaje. Ale przynajmniej załatwiłeś tego typa za WP, ale pewnie kupi sobie kolejną, bo go stać. Na pewno.
No właśnie.
No, jak zwykle za WP, nie potrafię grać na tego typa. Za WP tam siedzi, no i zabija wszystkich.
O, zabiłam AWP-owca.
O, nice.
Obiłam go trochę, no dawaj.
Cichutko. No nie wierzę, on też miał AWP. Przecież to jest bez sensu, oni za AWP tylko biegają. Żałosne. Tyle w temacie, żałosne. No, biegają tylko za AWP i cwaniakują.
Mm.
Nie ma w ogóle podejścia. Jak na moje.
O kurde.
Jeden nie żyje.
Ale że AWP odleciała.
Drugi też nie żyje.
Kurde! Co się stało?
No, nareszcie!
Co się stało?
No, moje pierwsze kile chyba w ogóle w tej rundzie. Żałosne. Na razie powiem wam, że póki co to tragedia tutaj. No bo gałgany jak chodzą mnie denerwują, bo cały czas tylko za WP używają. Masakra. Co za gałgany dwa. I znowu pewnie kupią AWP i zadowoleni będą. No nie wierzę. Mówię ci, to są jacyś oszuści, mają za wysokie rangi, nie podoba mi się to.
O Jezu, ja z AWP też nie umiem w ogóle grać. Co tu się dzieje?
Ajajaj. Wiesz, jaki jest problem, bo jak wcześniej grałem z moim kumplem i taki jest problem, że po prostu on miał wyższe rangi, więc automatycznie ja też rangowo pewnie mnie wyżej wrzuca.
Mhm.
I teraz jak gram z tobą, to wrzuca nam pewnie bliżej moje rangi, no i nie dajemy rady, no.
Mm.
A, niedobrze.
Może tak być.
Dobra.
Kurde, widzę, że coś zacząłeś grać.
Easy. No, widzisz, tak to się robi. Krótka piłka. No, ciśniemy ich. Skończy się śmieszkowanie, bo mnie już zirytowali po prostu, co nie?
Mm.
Więc w końcu trzeba coś zacząć robić. Tak jest żenująco, bo przegrywamy tak z takim, no, kredensem co najmniej, ale...
Na górze jest ostatni.
Gdzie konkretnie?
O, już.
Ładnie!
Nie ma.
No, pocisnęłaś go. Niech wie, że kurczę, żarty się skończyły. Co nie?
Dokładnie.
Jeden nie żyje. Na midzie jest mniej więcej.
Dobra. To go z dwóch stron weźmiemy. O, no i super.
Easy. Niech wie, że tutaj kurczę koniec tego dobrego. Patrzcie, widzisz? Tak to się robi. No, skończyły się żarty. Zdenerwowali mnie, ja teraz się mszczę po prostu i tyle. O kurde. Kupił chyba WP gościu.
O nie.
No. No i znowu ten minor oszust za WP, co tylko biega.
Wracają do gry, no. A WP to ewidentnie ich mocna strona. Czemu tu ich...
Dawaj, ciśnij, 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 ciśnij. Zmień na pistolet!
Kurde, kurde.
Ajajaj.
Dobra.
No, mogę spróbować zmienić na AWP, ale ja nie potrafię strzelać z AWP, ale jak to się mówi, olo.
O, nie potrafi strzelać, no.
Jeden. No musiałem to zrobić, bo mnie zaczął irytować, no. Jest tutaj pod mojej strony na WP. Jest na respa naszego pobieg, na respa naszego pobieg, na respa, o właśnie tam. Zabij go, był tam, był tam. Był tam, wychylił się, no.
Dobra, wiem, wiem, wiem. Ale ma WP.
No uważaj, strzela do ciebie. Musisz na niego wyskoczyć i go, wiesz, szybciutko. Ale nie jest taki... Dobra, dawaj go! No i ten, gitara się ma.
To było trochę fartem. Dobra.
No, widzisz, rozgrałaś to. Dobra, lecimy.
Może jeszcze jest jakaś szansa na remis.
No, ale minimalna, ale jak to się mówi, można zawsze spróbować.
No.
No, ale na początku nas strasznie mocno pocisnęli. To był, tu jest taki. Dobrze! Gdzie jest?
Jacy to są dobrzy, kurde, no na prawo. <laughs> Tu no.
Dobra, mam go już prawie.
Super.
Dobra. Pociśniątko. Uff.
Jak małpy skoczą i kosy robią, ja nie wiem.
No. No robią, no są wyższy poziom jest, co nie? Bo dostaliśmy takie moje rangi troszeczkę i tak to się właśnie kończy. No, mi też to się nie podoba, że są tacy uzbrojeni. No, przede wszystkim ta wupa trochę załatwiła.
Dobra, ale go trochę obiłam, nie?
A gdzie jest?
Na środku, dwójka była, ale jeden chyba poszedł na prawo, no będziesz miał go na lewo, znaczy. Będziesz miał go od razu na lewo, a drugi pewnie na prawo, więc w sumie z dwóch stron cię obejdą. No to został ci ten, który ma 100 HP. O, super.
Easy. Kurde. Co to ma być dla Bladeusza? Dobra, teraz zobaczymy, pewnie Mino znowu weźmie teraz tą AWP i już nie będzie tak miło.
AWP.
No, niestety. Z tą AWP to trochę robi robotę.
Trzeba na nich wyskakiwać. O.
Macie go? Ładnie.
O nie, drugi jest jeszcze jeden. Ach, ma 100 na 100. No teraz on może być wszędzie.
Kurde, widziałem go.
Gdzie?
Ta.
O, super!
Aaa!
A jednak jest remis, widzisz?
Easy. No, zremisowaliśmy i co? Tak to się robi właśnie, no.
Super.
Widzisz, my niby przegrywaliśmy, ale ostatecznie zremisowaliśmy. Króciutko. Widzisz? No ale powiem ci, że no to nie była najlepsza moja runda.
Mm. <laughs>
<laughs> No, to nie była No, to remisik był, remisik, więc wiesz, klasa.
No ale i tak, że wygraliśmy, no to wiesz.
No.
No. Dobra, no to dziękuję. Bladii podoba...
No to elo elo, tak?
Jak tam ci się gra podobała ze mną? <laughs>
Nie no, spoko było. Elo elo.
No, dobra, no to papatki.
<laughs>